Cześć! Już niebawem, 28 maja, odbędzie się test wiedzy o znanych i nieznanych osobach związanych z Kujawami i Pomorzem. Warto wziąć w nim udział. 20 zawodników wygra 400 zł i pojedzie do Torunia na wielki finał, walczyć o nagrody w wysokości 5, 2 i 1000 zł. Test jest prosty. Będzie można go rozwiązać na stronie internetowej lubietubyc.pomorska.pl. Test składa się z 20 zamkniętych pytań. Prawidłowa jest zawsze tylko jedna odpowiedź. Żeby się do niego przygotować, śledź informacje o 24 wybranych osobach, które są związane z naszym regionem. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie lubietubyc.pomorska.pl. Oprócz artykułów i zdjęć przygotowaliśmy dla Ciebie krótkie filmy zawierające podpowiedzi na większość pytań z testu. Pierwsza publikacja już 4 maja. Powodzenia! Spotkajmy się na wielkim finale. Zapraszam, Mateusz Górski.